Hej! Czarownice nad Bieleszowicami. Granatowy szal nocny przesłonił świat, a białe obłoki ukryły się za ciemnymi chmurami. Cienie drzew i skradających się chyłkiem kotów zamazały światła latarni. Mroźną noc rozjaśnił księżyc. Trzy czarownice wybrały się w podróż. Pierwsza, Elfryda, mieszkała w małym domku z czerwonej cegły. Zielone okiennice zasłaniały okna z koronkowymi firankami. Elfryda była nieduża, nosiła szerokie suknie w ogromne kwiaty. Kręcone miodowe włosy zaplatała w węzeł na karku. Na głowę zakładała zwykle czerwoną chustkę w groszki. Miała nieco garbaty nos i wiklinową miotłę. Czerwone buty z długimi nosami ubierała tylko na wyjątkowe okazje. Druga, Gryzylda, żyła daleko w ciemnym lesie. Ściany jej dworku oplatał winorośl. Gryzelda miała czarne oczy i włosy, które czesała w kok z tyłu głowy. Lubiła różowe wełniane sweterki w różyczki i czarne spódnice. Jej twarz, jak na wiedźmę, była bardzo drobna i jasna. Chętnie zakładała czarny kapelusz i buty z obcasami. Siadała w damskim siodle na latającym koniu i ruszała w drogę. Trzecia z wiedźm, Bonifaca, wiecznie się spóźniała i stale coś gubiła. W jej kasztanowych, falujących włosach znaleźć można było jesienne złote liście i trawy. Robione na drutach brunatne swetry z szerokimi rękawami zakładała na czarne, długie suknie. Brązowe kowbojskie kozaki nosiła przez cały rok. Poruszała się w bujanym, latającym fotelu. Miała zielone, zamyślone oczy i piegowate policzki. Mieszkała w starej drewnianej chatce gdzieś na końcu świata. Kiedy zapadał zmrok, dorośli ostrzegali dzieci przed wiedźmami. Unikano ich domów jak ognia. Nikt nigdy nie widział żadnej wiedźmy z bliska, ale strasznie się ich bano. Dzisiejszego wieczora, otulone mrokiem trzy czarownice wyruszyły na coroczne spotkanie przy kominku. Od wieków na starej leśnej polanie w drewnianej chatce ukrytej przed ludzkim wzrokiem wśród zaśnieżonych górskich szczytów przez całą noc tańczyły i śpiewały.
Właśnie zaczął padać pierwszy śnieg. To był właściwie puch, gdy Elfryda z Gryzeldą przybyły na leśną polanę, śmiejąc się do rozpuku. Zakręciły różdżkami i na kominku rozbłysnął wesoły ogień. Wiedźmy rozpoczęły przygotowania do uczty. Zapachniało pieczonymi jabłkami z konfiturami, małymi lukrowanymi pierniczkami i szarlotką z rodzynkami. Wiedźmy wesoło nucąc tańczyły przy stole, gdy nagle przez okno ujrzały małego chłopca zamkniętego w lodowatej bryle. Zobacz, Gryziu, co to za dziwadło tam stoi, powiedziała Elfrydzia. Podejdźmy bliżej, obejrzymy to z bliska, zdecydowała. Czarownice otuliły się ciepłymi szalami i wyszły na zewnątrz. Podeszły do lodowej bryły i zapukały w nią palcem. Stuk puk zadźwięczało w leśnej ciszy. Dziwny chłopiec, dziwny chłopiec, zauważyła Elfryda. Spójrz, trzyma w rękach pluszowego kurczaka, dodała Gryzylda. Trzeba go stamtąd wydostać, postanowiła pierwsza z wiedźm. Poszukała wiklinowej różdżki, zakręciła nią w powietrzu i krzyknęła: nalaptatada i lód się rozpada. I rzeczywiście lodowa bryła runęła z hukiem. Chłopiec wyrwał się do przodu i zaczął gwałtownie biegać wokół polany i krzyczeć: wolny, wolny, nareszcie jestem wolny. Hej, hej, zatrzymaj się na chwilę, zawołała do niego Gryzylda. Dziecko stanęło z pluszowym, wielkim kurczakiem w objęciach. Zdumione, błękitne oczy spoglądały z nad rumianych policzków. A kim pan jest? Zapytał mały chłopiec. Jesteśmy dobrymi wiedźmami, powiedziała Gryzylda. O, nie słyszałem o dobrych wiedźmach. Chłopiec podejrzliwie popatrzył na Gryzyldę. Tak, jesteśmy dobre, powiedziała Elfryda. Ale powiedz nam, jak to się stało, że stałeś tutaj w środku lasu, zamknięty w lodowatej bryle? Malec przesunął dłonią po włosach. To długa historia. Westchnął i rozpoczął swoją opowieść. W ferie pojechałem z rodzicami w góry. Mieszkaliśmy w hotelu. Mama z tatą powiedzieli, żebym nie wychodził z pokoju, bo zaraz wrócą i przyniosą mi kubek ciepłego kakao. Nie mogłem wytrzymać, nie mogłem i gdy rodzice wyszli, wybiegłem na korytarz. Na długim korytarzu zobaczyłem niskiego pana w czarnej pelerynie. Miał krótką bródkę i lizał okrągłego lizaka. Nigdy wcześniej nie widziałem tak ogromnego lizaka.
I kiwał na mnie palcem. I wtedy podszedłem, a on wyjął z kieszeni drugiego, jeszcze większego lizaka. Karodziej! Krzyknęły przerażone wiedźmy. Chłopiec popatrzył na nie zdziwiony. Nic, nic, mój mały, mów dalej, powiedziały przepraszająco. Malec skinął głową i dokończył opowieść. Podszedłem do niego i gdy tylko skosztowałem tego lizaka, zawirowałem w powietrzu i razem z kurczakiem zostałem uwięziony w lodowcu. Wołałem rodziców, ale mnie nie słyszeli, a karodziej rechotał ze śmiechu. Tak bardzo chciałbym już być razem z mamą i tatą. Zapłakał gorzko Adrian. Na polanie gwałtownie zawył wicher, drzewa uginały się smagane wiatrem, rozpętała się prawdziwa burza śnieżna. Chodź tu do nas, zawołały wiedźmy, chwytając chłopca za ręce i okrywając wielkimi szalami. Niebo przecięły błyskawice i na polanie pojawił się jakiś człowiek, to Bonifaca w swoim wiklinowym fotelu. Hej, dlaczego parkujesz z takimi efektami specjalnymi? Krzyknęły Elfryda z Grezyldą. Już myślałyśmy, że to karodziej, dodały chórkiem. A, to takie malutkie fajerwerki, rzekła wiedźma, otrzepując się z płatków śniegu. Bardzo was przepraszam. Uśmiechnęła się niewinnie. A karodzieja spotkałam po drodze. Chłostał wściekłe chmury w wielkim gniewie, bo ktoś zrzucił jego zaklęcie. Elfryda z Grezyldą spojrzały na siebie porozumiewawczo. Chrząknęły znacząco. Pożyczysz nam na chwilkę swojego fotela? Zapytały słodziutko. No bardzo proszę, odpowiedziała Bonifaca. Zdejmę tylko garnek z pierogami i zaniosę go do domu, bo pewnie już wystygły. I powolutku weszła do domu. Wiedźmy odkryły chłopca, który stał do tej pory cichutko pod szalami i powiedziały: a teraz w drogę, Adriano. Siadaj wygodnie w fotelu, a kiedy usiądziesz, pomyśl o domu i krzyknij: lelum polelum, zawieź mnie w fotelu. A natychmiast, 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 natychmiast znajdziesz się w swoim ciepłym łóżeczku. I pamiętaj, że aby kogoś dobrze ocenić, trzeba go dobrze poznać. Bardzo wiedźmom dziękuję za wszystko. Kiedy wrócę, opowiem rodzicom o dobrych czarownicach, zawołał Adrian. Po czym wypowiedział zaklęcie, zabujał się w fotelu i zniknął. A wiedźmy spoglądały za nim z uśmiechem w dobrych oczach. Później wolniutko weszły do domu, aby przy ciepłym blasku kominka rozkoszować się grzanym winem z goździkami.